Cześć, witajcie kochani, z tej strony Kiełpik, a dzisiaj gramy po prostu w Farminga Simulatora siedemnaście. No i co, na dzisiejszej farmie e, zajmiemy się po prostu rozwozem nawozu. E, po prostu teraz tak sobie pomyślałem, że tutaj weźmiemy sobie nawóz właśnie na te pole koło domu i od razu będziemy siać po tym, także nie będziemy orać nic, tylko zrobimy, zobaczymy jak to wyjdzie, czyli taka bardziej e, siew mm, bezorkowy, że tak powiem. E, w sumie coś takiego, zobaczymy czy nam wyjdzie. Także tutaj firma nam e, przywiozła, zamontowała nam właśnie tutaj z nawozem. Mm, także tutaj mamy nawozy, y, możemy sobie mm, po prostu wybrać nasiona też. E, szybciej stąd po prostu się napełnia, także ja wsiadam sobie do naszego Deutz-Fahra. Będziemy sobie lecieli na pole, tylko jeszcze będę musiał się uzupełnić. Tylko teraz ciekawe przy którym to będzie. Dobra, napełnia nam się chyba. Czy nie napełnia? Czekajcie, ja sobie chudy włączę. Eee, pewnie nam się nie napełnia. Mm. R, czekajcie. Przy którymś tu się napełnia na pewno, ale nie wiem przy którym. Tu się zmieścimy jakoś? No, kurczę, co jest? Mm, a, muszę przełączyć tu. O, teraz będzie nam się sypało, dobra. O, teraz nam się nasypia, jak widzicie, ładnie klapa się otwiera. Trochę długo się nawet sypie, że tak powiem. Do, bardzo długo nawet. Myślałem, że to szybciej trochę będzie się e, sypać. Ale z tego co widzę, to za szybko się nie sypie. Także tutaj właśnie sobie rozsiejemy na te pole nawóz. To nie wiem, czy będzie widać. O, tam belki stoją, zaraz będziemy pewnie przejeżdżać koło tego pola, to wam pok-, znaczy przejeżdżać koło tego pola. W sumie na tym polu będziemy siać. E, tylko że na, będziemy przejeżdżać koło stogu. Także wiecie, spoko. Rozsiewacz też mamy bardzo fajny dzisiaj, tak jak mówiłem, nie wiem czy mówiłem, chyba nie, nie, nie mówiłem. E, z nami nikogo nie ma. Niedługo też postaram się zrobić jakiegoś live'a dla was, e, żebyście coś mieli. Mm, ale zobaczymy jeszcze na dniach pewnie jakoś. Nie wiem, nie wiem w którym tygodniu w ogóle, kiedy to się pojawi live jakiś czy coś. E, zobaczymy, że tak powiem. Bo teraz też mam trochę czasu. E, mało. Bo to wiadomo, zako-, znaczy zakończenie roku, w sumie niedługo ferie, ferie, także wystawienie ocen, te sprawy, mm, wszystko teraz wiecie jak to jest. E, wszystko od razu się robi. Kurczę, jeszcze długo to się będzie napełniać. Strasznie dużo ten rozsiewacz się ogólnie mieści i długo się napełnia. Już mamy trzy odcinki, trzy minuty odcinka, jeszcze kurczę nie pojechaliśmy w pole wcale, także słabo trochę. Dobra, jak to się napełnia.
No właśnie, tak jak mówiłem, wystawienie teraz ocen jest także słabo. Też możecie pisać, jak tam u was ogólnie w szkole, kiedy ferie zaczynacie, zaczynacie, bo ja zaczynam jakoś e, na początku lutego. Także jakbyście też pytali, e, tak będę jechał na targi e, w... Tak powinien być w sumie, powinien być na targach w Ostródzie, jeśli nic mi nie wypali, znaczy jeśli nic mi nie wyskoczy, e, wszystko będzie spoko, także powinien być, chłopaki też tam chyba będą. E, także pewnie się spotkamy e, z, ten, z całym teamem, będzie tam można do nas podbić, e, piątkę zbić, zdjęcie sobie zrobić, także spoko. E, ogólnie będzie mm, na tych targach. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, może jakaś relacja nawet się pojawi. E, jakby ktoś też pytał, mam, e, e, by kta-, ktoś chciał kupić, mam e, aparat na sprzedanie, e, Sony H trzysta. E, i właśnie chcę kupić po prostu GoPro za niego. GoPro za niego, a po prostu ulepszyć komputer. Jeszcze nie wiem właśnie. Coś myślałem nad tymi dwoma rzeczami, ale zobaczymy, zobaczymy naprawdę jak to wyjdzie, bo e, nie jestem, że tak powiem, jeszcze do końca pewien, mm, jak to wszystko wypali. Mm, komputer tam już powoli e, będę składał. Także jeszcze tam będziemy live'y robić i to wszystko na tym starym. E, trochę chcę jeszcze rozwinąć też kanał na tym starym, bo szkoda kupywać e, po prostu dobrego komputera, znaczy dobrego, e, no lepszego komputera e, do nagrywania filmów. Jak jeszcze widownia jest mała, kurczę, przejechałem. Za dobrych hamulców też nie ma ten Deutz-Fahr. No nawet kierunki się pal, wszystko elegancko. Dobra, sobie wyłączę kierunek. Dobra, tutaj sobie rozsiejemy nawóz. Włączymy. Czekajcie, ja sobie jeszcze wezmę, ustawię prędkość na dziesięć na godzinę. Wyłączymy tu rozsiać, sieje, sieje. O kurczę, za mocno zmniejszę. I zostawia mi. Fuck. Ale mnie wkurczę ten Steam. Muszę chyba jeszcze wyłączyć później ten. E, zrobimy sobie, że nie będę online, tylko offline, jak będę nagrywał. Dobra, o, tak zrobimy. I sobie siejemy. Także tutaj mamy też nawóz. E, o. W sumie do końca możemy jeździć chyba. Nic nie będzie przeszkadzać. Że tutaj pozbierana już słoma, wszystko. E, nawet mieliście z tego odcinek, jak sobie zbierałem słomę, także pozbierane wszystko. E, jednak tutaj ustawiłem trochę stogu. Mm, tam zawiezłem dwa tylko, dwa czy trzy, co były na odcinku zawiezione, mm, te przyczepy, a resztę po prostu tutaj e, przywiozłem, tak jak widzicie. Stoi stóg nasz piękny. Trochę tutaj jest kurczę z górki, on się właśnie przechyla na lewą stronę. I trochę słabo jest z tym, no ale wiecie. Jakoś trzeba żyć z tym.
Także lecimy sobie dookoła. Myślę, że pierw przejedziemy, żeby obrobić, obsiać nawóz dookoła i później dopiero będziemy jeździć. Jak starczy odcinka oczywiście, e, będziemy jeździć już normalnie. Także też bardzo duży tutaj e, rozsiewacz do nawozów. Kupiliśmy sobie. Jakoś tam idzie, widzę, że na razie. Już drugi raz nim sieje, jest bardzo dobrze. Mm, Tutaj też mamy przejazd bardzo fajny. Możemy sobie na szosę wyjechać, także też mi się bardzo mapa podoba. E, z racji tego, że nie mamy tylko jednego wyjazdu e, na pole, tylko możemy sobie po prostu wyjeżdżać e, z ilu, chcą, ilu stron chcemy, że tak powiem. Także też fajnie. Co w następnym odcinku ktoś może zapytać? Także w następnym odcinku mm, myślę, że powinno się pojawić coś, myślałem nad topolą. Zobaczymy, może zrobimy sadzenie topoli. Później się zrobi pewnie, e, jak zrobimy sadzenie, to później by trzeba zrobić też zbiórkę tej topoli. Także zrobimy pewnie jakiś, e, że tak powiem, naszą zbiórkę kombajnami, ale wtedy pewnie się kogoś zaprosi. E, możliwe, że Miki będzie na odcinku, także zobaczymy jeszcze jak to wyjdzie. Także e, teraz z tej rolniczej, e, nie wiem, kurczę, o, farmerskie przeżycia, bo właśnie, przepraszam, tam na odcinku mm, z, powiedziałem rolnicze przeżycia, a to farmerskie przeżycia, nazwałem tą serię, także się pomyliłem. E, no i właśnie tam trochę już powinna być lepsza jakość, bo e, zawsze renderowałem i myślałem, dlaczego taka słaba jakość, a renderowałem w siedemset dwadzieścia p, a teraz renderuję w tysiąc osiemdziesiąt p. Także jest e, duża różnica w sześćdziesięciu klatkach. Mm, także jest bardzo duża różnica, że tak powiem. A, dobra, tu sobie ładnie sobie obsiewamy. Już wiem, dlaczego też mam takie lagi i ogólnie jest e, taki słaby, bo procesor mam praktycznie taki jak Kaziu. E, on jest tam wart około sześć stówek, mm, sześć, tak pięć i pół, e, coś około tego. E, a ja mam grafikę słabą, grafikę mam właśnie bardzo słabą, e, i dlatego e, ten farming na tak, nam tak laguje, znaczy laguje. Nie mogę grać po prostu na wyższych ustawieniach, ale e, już na dniach, na dniach znaczy na niedługo powinno się to zmienić, bo właśnie składam sobie komputer, powoli będę sobie składał e, kompa. Także zobaczymy, e, za ile nam się uda to wszystko złożyć, zrobić. E, no i ogólnie, żeby to działało jako tako, że tak powiem. Także zobaczymy, zobaczymy naprawdę, bo nie wiem.
E, jak to zrobimy. Ale myślę, że... Mm, myślę, że jak coś, to będę was tam informował na pewno. E, zrobimy sobie jakieś testy komputera czy coś w tym stylu, jak będzie e, drugi po prostu. No zobaczymy naprawdę, bo nie wiem jeszcze, jak to wszystko się potoczy. E, z tym komputerem na dzień dzisiejszy e, mam już jednostkę. Znaczy jednostkę, w sumie mam obudowę do niego. E, jutro chyba będę miał, albo pojutrze będę miał płytę główną. E, grafika też powinna być na dniach. E, znaczy na dniach, w sensie na dniach. E, jeszcze nie zamawiałem grafiki i jeszcze procesora nie mam. E, co tam jeszcze by trzeba? E, na razie dysk to nie, nie, nie myślałem jeszcze nad dyskiem naprawdę. E, pewnie coś około jednego terabajta będę miał pewnie. Muszę zobaczyć, co tam kupię. E, żeby tak, na pewno ta gra, wiecie, inaczej wyglądała, bo na razie to widzę, że to e, strasznie słabo jest. Także zobaczymy, jak ta gra później będzie wy-, o, widzicie, nawet teraz była ścinka. I ogólnie tutaj słabo też renderuje w farmingu ten, ta grafika. A jak zmienię, to powinno trochę być lepiej. Na pewno, e, że tak powiem, sobie pogram na trochę wyższych ustawieniach. Mm, ta gra w farmingu też tam umyli, bo będzie na pewno płynniej chodzić. Mm, ktoś też tam pisał, że... E, czekajcie, ktoś pisał chyba, że e, w trzydzieści klatek nawet nie ma. No to nie widzicie, nawet nie ma trzydziestu klatek. E, ale w Actionie właśnie nie wiem, co jest, bo mi tylko pokazuje, e, że tak powiem, mm, do tych właśnie trzydziestu klatek. Do trzydziestu klatek. I nawet jak wejdę na pulpit, co na pulpicie powinno być bardzo dużo, mm, to pokazuje też, yy, co pokazuje też właśnie tak dwadzieścia, tu macie o dwadzieścia trzy, patrzcie, jak z góry spojrzę, mam dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, no tak trzydzieści klatek dajmy na to. A patrzcie, jak spojrzę tutaj, to mam teraz dziewiętnaście, siedemnaście. Jak wsiądę do kabiny, to mam ile? siedemnaście, szesnaście, także bardzo mało tych klatek. Przydałoby na pewno się więcej, y, umiliłoby nam tą grę, rozgrywkę w farmingu. Mm, na pewno, że tak powiem. Zawsze ta gra inaczej wygląda, bardziej realistyczna i wszystko, ale jak mówię, wszystko powinno się pojawić na dniach. Także, e, szukam też, żeby było jak najtaniej to wszystko wyszło. E, znaczy najtaniej, żeby części były dobre, po prostu podzespoły, e, jakiejś bardziej, e, lepszej firmy. E, ale żeby też cena nie przekraczała, że tak powiem, mojego budżetu, także, e, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No, zobaczymy, co będę więcej mówił. Mm, zobaczymy, jak to mówi się, wszystko wyjdzie w praniu.
E, a my sobie siejemy dalej Deutz-Fahrem. Mm, także nie wiem, no kolejny live pewnie, kurczę, live'a pieprzniemy kiedyś, żeby tak fajnie też wam pasowało i mi pasowało, nie? Myślę, że dla was i dla mnie to najlepsze dni jest e, sobota, niedziela. Co wy o tym sądzicie? Piszcie też w komentarzach, jeśli chcecie. E, możecie właśnie napisać, e, co sądzicie, sobota, niedziela. Te dwa dni właśnie. Który, o który, znaczy o której, o której to ja bardziej decyduję. Mm, przepraszam, o której by mi pasowało. Mm, ale wy też tam możecie coś napisać i dokładniej czy sobota, czy niedziela byście chcieli. Ja coś myślałem, ja bym proponował wam bardziej, e, według mnie, e, w tą niedzielę. W tym tygodniu, w tą niedzielę. No ale nie wiem, to już od was zależy. To już od was zależy, naprawdę. Ale proponowałbym naprawdę e, w tą niedzielę z dwie godziny live'a. Co wy o tym sądzicie? Możecie też napisać, e, co wy o tym sądzicie. Dobra, idziemy sobie raz przed, tutaj nie dosiało nam trochę. O, tam dosieje, dobra. Mm, no właśnie, i ciekawe jak wyjdzie nam ogólnie ten siew bezorkowy. To mnie bardzo zastanawia. E, jakie plony, wtedy zobaczymy, czy po prostu e, opłaca się siać, e, opłaca się e, uprawiać agregatem i dopiero e, robić, e, że tak powiem, mm, i dopiero siać, czy lepiej jest po prostu e, nawóz i od razu siać. Znaczy, wtedy byśmy musieli nawóz, e, gruber, znaczy agregaty i jakieś sianie, nie? A teraz siejemy i od razu wjeżdżamy siewnikiem i zobaczymy po prostu, jak to nam wyjdzie. E, wszystko, czy to nam wypali. Także lecimy, lecimy, lecimy. Mm. Dosyć dużo ten rozsiewacz bierze, nie bierze aż tak mało. Dobra, tutaj zakręcimy. I też właśnie, e, co wam chciałem się poradzić też, e, czy po prostu live'y mają być zapisywane, czy po prostu e, mam je dawać jako niepubliczne i po prostu wtedy tylko będziecie mogli wchodzić e, z linka, którego udostępnię na przykład tam na grupie Mikiego, czy na swoim fanpage'u. Będziecie mogli tylko z tego linku wchodzić wtedy. Albo jak wam podam po prostu link do live'a. E, inaczej nie będziecie mogli wejść do tego filmu, także mm, nie wiem, naprawdę, naprawdę nie wiem, e, jak to mam jeszcze robić, ale to wszystko się ogarnie pewnie. Także dobra, ja myślę, że tutaj sobie zaraz dojadę do końca, bo chcę też sobie porobić jakieś fajne miniaturki, e, żeby coś ładnego było, że tak powiem. Mm, no co, ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie więcej odcinków, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się, na razie. Pozdrawiam gorąco, Kiełpik, cześć.